To znaczy, że ktoś lubi coś robić.
Nasz ulubiony sport.
E, że y, bardzo lubi się to zajęcie i się je uprawia.
Znaczy, że ma swoje zajęcie takie fajne.
E, że na przykład ktoś na przykład jak lubi sprzątać.
Jak człowiek coś robi, co mu się podoba, to nazywa się to hobby.
Pytanie?
Był jako posąg i to był jego hobby.
Umiał, że jego hobby było, że lubiał udawać posąg.
Był mimikiem.
Jeździł do różnych krajów i udawał tam posąg.
Rzuciła pieniążka i pan wtedy się ukłonił.
Najbardziej mi się podobało, jak wspinali się w góry.
Był w Arktyce Południowej i chciał przestraszyć niedźwiedzia.
Jak ten misiek kradł sanki temu panu i jego przyjacielowi.
E, tak, wziął im jakieś rzeczy, żeby e, zwrócić chyba na siebie uwagę.
Można było wywnioskować z tego spektaklu, że ten pan chciał zainteresować nas jako widownię z chodzeniem po górach.
Żeby, żeby po prostu się nie nudzić, tylko po prostu mieć jakieś hobby.
Chciałam je zachęcić, żeby miało dużo marzeń.
Do realizacji swoich marzeń i hobby.
Zachęcić, żebyśmy mieli swoje hobby.
Miał swoje własne hobby.
Chciał mnie zachęcić do powiedzenia, jak mam na imię.
Zachęcił mnie, bo właśnie tak podsunął mi jakieś tam pomysły właśnie, żeby aktorstwo.
Chciałbym dążyć do tego, żeby stać się coraz lepszym.
Myślałam dużo, tak, i zaczęłam od tej pory więcej grać na tym pianinie.
Częściej robić moje hobby i je bardziej rozwijać. Uczyć się grać na gitarze, żeby dojść do czegoś i się nauczyć grać dobrze.